Ah, eh, ah no, perdóname. Ah, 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 ee, ¿Estás bien? Sí. ¿En pozoándo? Sí, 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 Jasny. sí, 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 sí. Sí, estoy bien, estoy bien, estoy bien, estoy bien. Este, ¿me esperas un minutito? Ahora vengo. Ahora, gracias. Es, Espera un minutito. Ahí vengo, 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 ahí vengo. Ahí vengo. Ahí vengo. Co ja wyprawiam? To kobieta, taka jak ja. Nie, jak Lola, a nie Lalo. Wszystko gra? Tak. Zatrzymajmy się na tym etapie. Dlaczego? Było nam tak dobrze. Bez przesady. Co? Wybacz mi szczerość. Chodzi o mnie. Ja, Lalo. Kto to? Chłopak? A może eks? Tak, eks mnie. Już go nie ma. Opuścił mnie. To twój pierwszy raz z dziewczyną. W ten sposób, tak. Przepraszam. Nie powinnam cię tu sprowadzać. Popełniłam błąd. Dobrze się bawiłam. Jesteś słodka. Lalo! Co tu robisz? Co ona tu robi? Wychodzę. Zostajesz. Odprawiłam faceta, żeby przyjechać tu z tobą. Co się dzieje? A to, co powiedziałeś? Co z okładką Dona? Nadzieja, matką głupich. Jesteś nowa. Posłuchaj. Posłuchaj. Uwielbiam kobiety. Przyjaciółka Grace, Celest. Cześć. Cześć. Ipa. Wybacz, może kiedy indziej, jak ci pozwolą. Ciao, ciao, ciao. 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 Trudno ukryć złość. znając Lalo, zacznie zmieniać temat. Ale miałem ciężki dzień. Jestem wykończony. U ciebie w porządku? Tak. Napijesz się? Czegoś? No, no, no. Jestem zmęczony. Wybacz, że cię zamęczam. Tyle się nałożyło. Zawsze tak robisz. Przyzwyczaiłam się. Nie zawsze. Idę spać. Śpij dobrze, też zaraz się położę. Tym razem jego podchody nie przyniosły skutku. Kim jesteś, Lola? Kim jesteś, Lolu? Fakundo jeszcze bardziej się denerwował niż ja. Nie mogliśmy i nie chcieliśmy zrozumieć tego, co zrobiła Lola. Dlaczego z nią, a nie ze mną? Z dziewczyną? Czy kiedykolwiek zobaczy we mnie kogoś więcej niż przyjaciółkę? Po raz pierwszy od czasu matki Meli ktoś mi się podoba. Prawie nie znaliśmy się z Facundo, ale oboje wiedzieliśmy, że czas na zmiany. Cześć? Gdzie jesteś? W Twojej komórce. Nie pomogłaś mi się umalować i ubrać. Nie musiałam wyjść. Dlaczego wczoraj nic nie powiedziałaś? Byłam zmęczona. Padłam. A ja trajkotałem jak najęty, wybacz. Zaraz zaczynam spotkanie, wołają mnie. Przyjdź, pomożesz mi. Dzisiaj późno wrócę, radź sobie sam. Nie dam rady. Co mam się ubrać? Spódnicę i koszule czy sukienkę? Zimno jest? Muszę kończyć. Bueno, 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 bueno. Nadszedł moment, kiedy Lalo musiał sobie poradzić z Lolą. Czekała go codzienna rutyna. Dzień dobry. Co słychać? W porządku. Jak spałeś? Dlaczego pytasz? Wczoraj byłeś trochę podenerwowany. Nie. Nie przepadam za takimi miejscami. Dym, hałas. Mam to samo. Dusze się szczypią mnie oczy. Nie znoszę tego. Rozmawialiśmy i nagle. Nieważne. Jak dzisiejszy dzień? Doskonale. Mam pytanie. Dostałam zaproszenie na otwarcie nowej knajpy. Może wybierzemy się tam na obiad albo kolację? Dzisiaj nie sądzę. Zróbmy inaczej. Zobaczymy pod koniec dnia. Dobrze. Wyjdzie, to wyjdzie. Nie wierzę. Lola? Jest pełna niespodzianek. Raczej buzujących hormonów. Gra na dwa fronty. Nie mów tak. Wyrażam swoje zdanie. Nie pasuje ci? Wciąż to sobie wyobrażam. Dwie dziewczyny i ja między nimi. Obrzydliwe. Gdyby lubiła dziewczyny, zauważyłybyśmy to. Mnie nigdy nie dała tego odczuć. Nie jesteś w jej typie. A ty? Przejmuję zakłady 50 pesos na babki Zapisz mnie. Widziałem to w jej spojrzeniu. Nie leci na facetów. Jestem niezdecydowana. To Lola jest niezdecydowana. Zaryzykuję 50 na facetów. Koniec zakładów? Co jest? Mówcie. Omawialiśmy pomysły do następnego numeru. Głupoty. Głupoty? Tak się mówi. Rozmawialiśmy, padły różne propozycje. Integrujesz się. Sądziłam, że interesują Cię tylko wyniki finansowe. Treść również. Przyszedł raport? Podrzuć mi go do biura, słonko. Niko, wisisz pięćdziesiątkę teo. Oddam po wypłacie. To zwycięstwo tak naprawdę jest porażką. Powiedziała? Słonko? Zauważyła się jej strój? Co się stało? Mam alergię na tanie perfumy. Na pewno? Wciąż kicham. Nie wierzysz? Skoro tak mówisz... To alergia na perfumy. Ale nie na plotki. Mów. To już potwierdzone. Lola woli kobiety. Co mnie to obchodzi? Na nią też mam alergię. Musimy na nią uważać. Ona, jak coś sobie postanowi. Nie spocznie, póki nie osiągnie celu. Przepraszam, wybacz. Uderzyłam cię? Nie, akurat przechodziłem i. Ciekawy wizerunek, podoba ci się? Bardzo osobisty. Wyjątkowo mało kobiecy. Jeden z moich ulubionych garniturów. Kupiłam go w Hiszpanii. Najpierw nie daje mi spokoju, a teraz ucieka. Dziwak. Lola musiała zrozumieć, że kobiety dłużej chowają urazę. Czemu nie odbiera? Musiała się też nauczyć poczucia winy. Nienawidzę samej siebie. Jak mogłam mu nie pomóc? Nie zniosę innych kobiet. To mnie przerasta. Masz wątpliwości? Nie. Powiedziała słonko. Trzeba uważać. Ona jest zdolna do wszystkiego. W zajrzysz do mnie do biura? Nie mogę. Czekam na dostawę wieszaka. Vicky. Vicky, znajdziesz dla mnie chwilę? Wybacz, niemożliwe. Chodzi o kosztorys. Muszę pilnie zadzwonić. Jak to? Przecież ja tu rządzę. Nie słuchają cię. A ty? Co? Nic. Fakundo, u siebie. Lola, niezły garnitur. Mój ulubiony, aksamit. Tak się to teraz nosi? Nie wiem, ja tak lubię. Szukał mnie pan, czekam w gabinecie. Jaki dzisiaj dzień? Czwartek? Strasznie gorzkie. Mam wyjść? Czy zostać? Usiądź. Chciałem zapytać o nowe... Propozycje do kolejnego numeru. Wypunktowałam panu swoje pomysły. Chętnie jest panem umówię, zanim spotkam się z zespołem. Doskonale. Interesują mnie nowe trendy. Moda Buenos Aires. Co się nosi? Nie podoba się panu mój garnitur?

Ten garnitur coś mi przypomina. Popularny model. Wracam do pracy. Jasne. Będę u siebie. Później dokończymy.